pierwszego stycznia tysiąc osiemset ósmego roku w U S A zakazano przywozu niewolników. pierwszego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Niemczech wprowadzono pierwsze na świecie emerytury. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czternastego roku na Florydzie uruchomiono pierwszą linię lotniczą regularnie przewożącą pasażerów. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku na wyspie Alcatraz działalność rozpoczęło więzienie o zaostrzonym rygorze. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku w Chicago uruchomiono pierwszą telewizję kablową liczącą trzystu abonentów. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku został utworzony Słowiński Park Narodowy. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Brunei uzyskało niepodległość od Wielkiej Brytanii. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Nysie rozpoczęto produkcję samochodu dostawczego F S O Polonez Truck. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku został powołany Wigierski Park Narodowy, jeden z największych parków narodowych w Polsce. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku powstała Poczta Polska. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Czechosłowacja rozpadła się na dwa odrębne, niepodległe państwa, Czechy i Słowację. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku przeprowadzono denominację złotego w stosunku dziesięć tysięcy do jednego. Tego samego dnia został utworzony Magurski Park Narodowy, leżący na granicy województw małopolskiego i podkarpackiego. Również pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Austria, Finlandia i Szwecja przystąpiły do Unii Europejskiej. pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku wprowadzono walutę euro w obrocie gotówkowym w większości krajów Unii Europejskiej. pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego roku Bułgaria i Rumunia przystąpiły do Unii Europejskiej. pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku w pożarze klubu nocnego Bangkoku w Tajlandii zginęło sześćdziesiąt sześć osób, a ponad dwieście odniosło rany. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Austrii zalegalizowano eutanazję. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w miejscowości Jodłownik padł krajowy rekord temperatury maksymalnej dla stycznia dziewiętnaście stopni Celsjusza. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku silne trzęsienie ziemi o magnitudzie siedem i sześć dziesiątych nawiedziło półwysep Noto w Japonii.